Sprawdźmy sobie, czy ten człowiek się odezwie. Czy twoja osoba się odezwie, czy twoja osoba się odezwie, czy w ogóle może nie. Czy o tobie zapomniała, czy nadal pamięta, czy myśli, czy tęskni. <laughs> Kilka kart, myślę, że tutaj nam sporo może powiedzieć, tak? Na pewno ta osoba ma do ciebie dużo... O, na pewno ma do ciebie duże uczucia. Ten człowiek ma do ciebie uczucia. On tutaj nie wie, od której strony cię zajść. Widać to, że ten człowiek cierpi. Ta osoba przeżywa to wszystko, bardzo emocjonalnie do tego podchodzi i zobacz, tutaj jest karta mówiąca o tym, że no tutaj jest bardzo duża tęsknota, tutaj jest żal, tutaj ten człowiek w ogóle nie potrafi pójść do przodu, on jest cały czas ze złamanym sercem, tutaj się coś takiego zadziało, jakieś zawirowanie, które sprawiło, że ten człowiek sobie nie radzi. Ja nie wiem, coś ty zrobiła, czy coś ty zrobił, że to tak wygląda, tak? Ale to wygląda dosyć ciężko, tak? Jakby ta osoba miała takie nieuleczone jeszcze w sobie rany, jakby tutaj serduszko krwawiło. Nie widać tutaj takiej pewności, nie widać zdecydowania, ten człowiek nie wie, co zrobić, tak? On jest jak między młotem a kowadłem. Tutaj widać, że ta osoba się miota, tak? Tutaj jest w ogóle taki stan, tak mi tutaj przychodzi, że po prostu się mleko rozlało. I ten człowiek sobie z tym rozlanym mlekiem nie radzi kompletnie, tak? Nawet jeżeli ta osoba zawiniła, to widać to, że nie radzi sobie z tym, że psychicznie, emocjonalnie nie jest w stanie póki co przez to przebrnąć, tak? Nie jest w stanie tego mleka zetrzeć i zapomnieć, tylko cały czas siedzi nad tym rozlanym mlekiem i po prostu popłakuje, tak? Mogło to się wiązać z tym, że tutaj nastąpiło coś niefajnego, coś takiego nieuczciwego. Być może nawet ze strony tej osoby, tak? Bo tutaj jednak są takie karty, które mówią o tym, że tutaj mogła jakaś nieuczciwość wystąpić między wami i temu człowiekowi jest ciężko. Ciężko jest. Widać, że ma wiele sprzecznych emocji w sobie, widać, że o tobie marzy, widać, że się zastanawia, widać, że rozmyśla, co to może jeszcze być, jak to może wyglądać, jakby podjął czy podjęła, tak, jakieś kroki, to co z tego będzie, czy to w ogóle przyniesie jakiś efekt, tak, więc myślę, że tutaj rozważań jest mnóstwo, tutaj są uczucia i to nie są takie uczucia byle jakie, że tak powiem, tylko one są już takie dosyć zaawansowane, tak, widać, że tutaj emocjonalnie ten człowiek po prostu jest przy tobie jak najbardziej. Jest to osoba, która ma tych uczuć w sobie bardzo, bardzo dużo i mimo tego, że mogło być wcześniej, bo widać to, że mogło być coś nie do końca zdrowego między wami, tak? Tutaj wy mogliście chodzić sobie w takim kółeczku, mogliście powielać te same schematy, tutaj jest bardzo duże przeciąganie, tak? Ale mam wrażenie, że jest też coś trudnego po prostu w waszej relacji, stąd te emocje są takie naprawdę trudne. Natomiast tutaj mamy kartę mówiącą o drugiej szansie. O tym, że tutaj się może coś zadziać, że tutaj jest szansa na uleczenie tego.